W tym kraju jest jeden aspekt, który wyróżnia się, zwłaszcza jeśli chodzi o kobiety, obecność pięknych blondynek, które wyróżniają się nie tylko swoim wyglądem fizycznym, ale także inteligencją i umiejętnościami językowymi. Zostań do końca, aby je poznać. Zanim zaczniemy, nie zapomnij zasubskrybować kanału i naciśnij mały dzwonek, aby nie przegapić żadnych filmów. Zaczynamy. Kanada, kraj wyróżniający się ogromem, zapierającymi dech w piersiach krajobrazami i wielką różnorodnością kulturową, jest również miejscem, w którym piękno i urok jego mieszkańców nigdy nie pozostają niezauważone. Jest jednak znana ze swoich rozległych krajobrazów gór i lasów, a także ze swojej wielokulturowości. W kraju takim jak Kanada, gdzie dwoma oficjalnymi językami są angielski i francuski, kanadyjskie kobiety są w większości dwujęzyczne, a nawet trójjęzyczne. Ta biegłość w kilku językach daje im wyjątkową przewagę, która nie tylko pozwala im komunikować się z ludźmi z różnych części świata, ale także odzwierciedla poziom wykształcenia i wyrafinowania, który trudno znaleźć w innych krajach. Umiejętność posługiwania się więcej niż jednym językiem jest w wielu przypadkach koniecznością w codziennym życiu tych kobiet, biorąc pod uwagę, że Kanada jest domem dla zróżnicowanej populacji imigrantów, z których wielu mówi różnymi językami, takimi jak mandaryński, hiszpański czy arabski. To wielokulturowe środowisko przyczynia się do tego, że Kanadyjki są bardziej otwarte i przystępne, zwłaszcza jeśli chodzi o budowanie relacji z obcokrajowcami. I chociaż blondynki są często stereotypem, który nie zawsze odzwierciedla rzeczywistość, nie ma wątpliwości, że Kanada jest domem dla dużej liczby kobiet o cechach fizycznych, takich jak blond włosy, jasne oczy i wysportowana sylwetka, która przyciąga uwagę, gdziekolwiek się pojawią. To nie tylko genetyka po ich stronie, ale także styl życia promowany przez ten kraj, pełen aktywności na świeżym powietrzu, sportu i skupienia się na dobrym samopoczuciu fizycznym i psychicznym. To, co naprawdę odróżnia Kanadyjki od innych, poza ich atrakcyjnością fizyczną, to ich zdolność do adaptacji do różnych kultur i umiejętność nawiązywania kontaktów z ludźmi z całego świata. Wiele z nich dorasta w środowisku, w którym celebruje się różnorodność, co pozwala im być niezwykle empatycznymi i otwartymi na nowe doświadczenia. Ta otwartość jest szczególnie atrakcyjna dla obcokrajowców szukających nie tylko piękna, ale także autentycznych więzi. Kanadyjskie blondynki są oczywiście znane nie tylko ze swojej budowy ciała czy umiejętności językowych. Edukacja jest podstawową wartością w Kanadzie, a wiele z tych kobiet jest dobrze wykształconych. Kanadyjskie uniwersytety są uznawane na całym świecie, a wiele kanadyjskich kobiet wyróżnia się w takich dziedzinach jak medycyna, inżynieria, sztuka i polityka.
W tym kontekście nierzadko zdarza się, że kanadyjska kobieta jest równie inteligentna i wnikliwa, co dodatkowo zwiększa jej atrakcyjność. W większych miastach, takich jak Toronto, Montreal czy Vancouver, kobiety można zobaczyć na spotkaniach biznesowych, wydarzeniach kulturalnych lub zajęciach na świeżym powietrzu, zawsze zachowując elegancką, ale przystępną prezencję. Życie w tych miastach jest dynamiczne, pełne możliwości i zawsze z różnymi zagranicznymi wpływami, które wzbogacają lokalną kulturę. To sprawia, że kanadyjskie kobiety są jeszcze bardziej fascynujące, ponieważ mają globalne spojrzenie i wyjątkową perspektywę na życie. Życie w Kanadzie oznacza również bycie otoczonym przez zapierające dech w piersiach naturalne piękno. Od gór skalistych po wybrzeża Atlantyku, kraj ten oferuje różnorodne krajobrazy, które pozwalają kobietom cieszyć się aktywnością na świeżym powietrzu, taką jak wędrówki, jazda na nartach, pływanie w krystalicznie czystych jeziorach lub wędrówki po parkach narodowych. Przyczynia się to do ich zdrowej sylwetki i często można zobaczyć Kanadyjczyków cieszących się tymi zajęciami przy jednoczesnym zachowaniu szczupłej sylwetki. Zdrowy i aktywny styl życia jest odzwierciedleniem tego, jak te kobiety dbają o siebie, co widać w ich promiennej skórze i zaraźliwej energii. Kanadyjska kultura, która promuje równość płci i wzajemny szacunek, pozwoliła również kobietom rozwinąć niezależność i autonomię, co czyni je jeszcze bardziej atrakcyjnymi. Równe szanse doprowadziły do tego, że wiele kanadyjskich kobiet nie tylko zajmuje stanowiska kierownicze w biznesie, ale także jest głęboko zaangażowanych w życie społeczne i polityczne. Ta niezależność w połączeniu z ciepłą i przyjazną osobowością sprawia, że Kanadyjki są niezwykle interesujące i pożądane. Fakt, że Kanadyjki, zwłaszcza blondynki, mówią kilkoma językami, ma również ogromny wpływ na ich relacje z ludźmi z innych krajów. Biegła znajomość kilku języków pozwala im łatwo nawiązywać kontakty z obcokrajowcami, ułatwiając tworzenie relacji międzykulturowych. Ta umiejętność językowa jest niezbędna w zglobalizowanym świecie, a Kanadyjki radzą sobie z nią z imponującą łatwością. W wielu przypadkach Kanadyjki swobodnie posługują się językiem francuskim, angielskim, hiszpańskim i innymi językami, co czyni z nich kulturowy pomost pomiędzy różnymi społecznościami. Ponadto kanadyjskie blondynki znane są ze swojej zrelaksowanej i bezpretensjonalnej postawy, co czyni je jeszcze bardziej atrakcyjnymi. Nierzadko można zobaczyć je w lokalnej kawiarni, cieszące się przyjazną rozmową z przyjaciółmi, a nawet dzielące się spokojną chwilą na łonie natury.
Życzliwość i prostota, jaką emanują te kobiety, zjednują im wszystkich, którzy je spotykają. Chociaż kanadyjskie blondynki są znane ze swojej urody, są również znane ze swoich umysłów i zdolności do doskonalenia się w różnych dziedzinach. Od odnoszących sukcesy bizneswoman po wpływowe artystki, kanadyjskie kobiety stają się wzorem do naśladowania, zarówno ze względu na swój wygląd, jak i osiągnięcia intelektualne. To sprawiło, że wiele z nich zostało uznanych za punkt odniesienia we współczesnym świecie, w którym połączenie piękna i inteligencji jest kluczem do sukcesu. W końcu życie w Kanadzie oznacza nie tylko cieszenie się krajem pełnym naturalnego piękna i różnorodności kulturowej, ale także obserwowanie, jak kanadyjskie kobiety ze swoim urokiem i wielojęzycznymi umiejętnościami radzą sobie w każdej dziedzinie. Ich zdolność do równoważenia życia zawodowego, społecznego i osobistego przy jednoczesnym zachowaniu urzekającego uroku jest tym, co naprawdę czyni je wzorem do naśladowania. Kanadyjskie kobiety, zwłaszcza blondynki, które dominują w tym kraju, znane są nie tylko ze swojego wyglądu fizycznego, ale także ze sposobu, w jaki ucieleśniają unikalne połączenie inteligencji, łagodności i pewności siebie. Ta równowaga zewnętrznego piękna i wewnętrznego bogactwa jest cechą, która odróżnia Kanadyjki od kobiet w innych częściach świata. W kosmopolitycznych miastach, takich jak Toronto, Montreal czy Vancouver, kanadyjskie kobiety czują się komfortowo w szerokim zakresie scenerii, od głośnych wydarzeń po spokojny spacer po parku. Ich wszechstronność jest jednym z głównych powodów, dla których wielu uważa Kanadyjki za jedne z najbardziej atrakcyjnych kobiet na świecie. Oprócz umiejętności językowych, Kanadyjczycy mają solidne wykształcenie, które przygotowuje ich do stawienia czoła zglobalizowanemu światu. Wiele z nich dorasta w rodzinach, które cenią sobie dostęp do szkolnictwa wyższego i rozwój osobisty. W rzeczywistości Kanada ma jeden z najbardziej zaawansowanych i zróżnicowanych systemów edukacji na świecie, co znajduje odzwierciedlenie w wysokim poziomie intelektualnym jej kobiet. Jest to połączone z otwartą i przyjazną postawą, cechami, które sprawiają, że są one doskonałymi gospodarzami, towarzyszami i przyjaciółmi, chętnymi do dzielenia się swoim światem z innymi. To sprzyjające środowisko kulturowe i edukacyjne sprzyja pięknu, które zależy nie tylko od fizyczności, ale także od czarującej postawy i bystrego umysłu. Blondynki w Kanadzie nie tylko wyróżniają się społecznie i w miejscu pracy, ale są również wysoko cenione za ich zdolność do adaptacji i doskonalenia się w różnych dziedzinach. Zawodowo wiele z nich pełni role przywódcze, co czyni je nie tylko wzorami do naśladowania, ale także kobietami, które budzą szacunek ze względu na swoją inteligencję i umiejętności.
Połączenie urody, inteligencji i osobowości, która obejmuje różnorodność kulturową, sprawia, że Kanadyjki są jednymi z najbardziej pożądanych kobiet na świecie. Ta równowaga i połączenie, które udaje im się utrzymać z otoczeniem, to tylko niektóre z wielu aspektów, które sprawiają, że wyróżniają się na globalnej scenie nie tylko ze względu na swój wygląd zewnętrzny, ale także ze względu na swoją wyjątkową i fascynującą obecność. Jeśli podobał Ci się ten film, polub go i zasubskrybuj, aby zobaczyć więcej takich filmów. Do zobaczenia!